Wiesz, że w grandMA trzy możemy użyć layoutów do stworzenia spersonalizowanych okien. Możesz używać layoutów z presetami pozycji, gobo, color picker oraz kombinacje różnych elementów, których używasz do programowania i odtwarzania bezpośrednio z jednego okna. W wersji jeden pięć zaimplementowano dużo ulepszeń dla tworzenia layoutów. Zobacz nowe możliwości okna Layout. Możesz zapisać nowy layout bezpośrednio w dedykowanej puli. Zapisuję kolejny i przyporządkuję urządzenia. Wybieram Fixture sto jeden True sto dziewięć. Please. Wciskam Assign i wskazuję layout. Urządzenia natychmiast są w oknie Layout. Dodano nowe funkcjonalności szybkiego rozmieszczania urządzeń za pomocą kamery z wizualizera trzy D. Było to życzenie wielu realizatorów od początku implementacji okna Layout. Zmieniam tryb okna na Setup. Widzisz, że encoder bar zmienił się. Za pomocą zakładki Function zmieniamy Position na Arrangement. Widzisz różne layout types. Od wersji jeden pięć możesz wybrać kamera. Za pomocą encodera wybieram różne kamery. Kafelki w kolorze magenta dają podgląd rozmieszczenia urządzeń na podstawie poszczególnych kamer. Kolejne nowe połączenie z layoutem to możliwość pobrania rozmieszczenia urządzeń bezpośrednio z Selection Grid. Od teraz możesz to zrobić. Pozbywam się urządzeń z layoutu. Wybieram grupę Grid. Widzisz dwuwymiarową selekcję w płaszczyznach X i Y. Teraz wciskam Assign i wskazuję layout. Widzisz, że pozycje urządzeń z Selection Grid są respektowane w oknie Layout. Oprócz połączenia z wizualizerem dodano również połączenie z Selection Grid. Pomoże to w szybkim rozmieszczaniu urządzeń. Po stworzeniu gridu i trzy D możesz przenieść to bezpośrednio do swoich layoutów. Dodatkowo ulepsza pracę, gdy chcemy mieć ciągły podgląd na Selection Grid. W sytuacji, gdy widzisz cały grid i chcesz uruchomić na przykład Phaser Dimmera, ale chcemy zmienić selekcję za pomocą eMatrix. Wybieram na przykład dwa skrzydła i phase zero do trzystu. Widzisz, że Selection Grid, czyli reprezentacja techniczna selekcji, zmienia się, ponieważ wybrałem dwa skrzydła. W oknie Layout masz ciągły podgląd na całą selekcję. Możesz utrzymać całkowity podgląd na selekcję, ponieważ podgląd okna Selection Grid zmienia się, gdy używasz na przykład eMatrix. Jest to świetny workaround dla utrzymania podglądu siatki. Transfer Selection Grid do layoutu. Kolejne usprawnienie to możliwość dodawania presetów do okna Layout. Mogę wybrać na przykład presety koloru.
Assign preset cztery kropka cztery true osiem i metodą lasso mogę wskazać obszar. Presety zostały rozmieszczone od lewej do prawej strony. Mamy nowe narzędzia do powiększania obiektów i utrzymywania proporcji i odległości. Domyślne ustawienia obiektów w layoutie znajdziesz w menu User Preferences. Pamiętaj, że jeśli posiadasz show ze starszych wersji, nie będziesz mógł zmienić dla nich domyślnych rozmiarów. Selekcja metodą lasso nie tylko wyznacza kierunek rozmieszczenia od lewej do prawej. Wpiszę Assign Group jeden true pięć i narysuję lasso od góry do dołu. Grupy zostają rozproszone od góry do dołu. Dużo lepszy workflow dla rozmieszczania urządzeń w oknie Layout. Na koniec kolejna nowość. Możesz dodawać ramki, teksty i kolory. Więcej narzędzi do zbudowania Twojego spersonalizowanego okna. Zaznaczam plus, aby dodać prostokąt. Edytuję prawym przyciskiem myszy. Mogę dodać custom text, na przykład spoty. Zmieniam rozmiar czcionki na największy, zmieniam kolor, na przykład na czerwony i mogę wybrać orientację tekstu top, czyli na górze. W trybie Setup zobaczysz dużo więcej możliwości dla rozmieszczania elementów i urządzeń, spersonalizowanych tekstów, kolorów i ramek. Przetestuj nowe funkcje i stwórz własny, najlepszy layout.